Rusza, proszę Państwa, nowy sposób rekrutacji do wojska. Naszym gościem jest szef rekrutacji Wojskowej Komendy Uzupełnień w Poznaniu, major Andrzej Nieradko. Dzień dobry, panie majorze.
Witam panie redaktorze, witam wszystkich radiosłuchaczy.
Panie majorze, można powiedzieć tak, armia wyposaża się w coraz nowszy sprzęt, ale też wykorzystuje nowoczesne technologie do rekrutacji. Zaczęliście Państwo od uruchomienia portalu rekrutacyjnego. Proszę powiedzieć, jak on działa.
Tak jak pan redaktor powiedział, to modernizacja to jedno, a zwiększenie liczebności sił zbrojnych to drugie. I tu właśnie przed terenowymi organami administracji wojskowej, czyli tutaj w moim przypadku Wojskową Komendą Uzupełnień, wiele zmian, ale wszystko po to, żeby ułatwić kandydatowi drogę do wojska, do wymarzonego rodzaju służby wojskowej. I tak jak pan powiedział, powstał, od kilku dni działa portal rekrutacyjny Wojska Polskiego. Powstał kilka dni temu, 3 dni temu i już na tym portalu tylko w naszej Wojskowej Komendzie Uzupełnień mamy ponad 50 zgłoszeń.
No proszę. To całkiem nieźle. Ma też, z tego co wiem, powstać aplikacja na telefon, że to będzie jeszcze prostsze i łatwiejsze, żeby się do wojska, jak to się mówi, zapisać.
Tak, nasze ministerstwo pracuje również nad aplikacją, która ma wszystko po to, żeby ułatwić sprawę, no bo wiadomo, jeżeli chodzi o aplikowanie do wojska, oprócz tego tradycyjnego, bezpośredniego zgłoszenia się do służby Wojskowej Komendzie Uzupełnień, mamy możliwość złożenia wniosku przez elektroniczną platformę usług.
Mhm. Mhm. Halo, halo?
Właśnie mamy portal rekrutacyjny.
Rozumiem. Panie majorze, gdyby pan był uprzejmy wyjaśnić naszym słuchaczom i ewentualnie osobom zainteresowanym, jak wygląda ta ścieżka takiego rekruta od chwili zgłoszenia właśnie na portalu, w ogóle też jak wygląda to zgłoszenie na portalu i wpisania się na portalu, to co dzieje się później też dalej.
Zgłoszenie na portalu jest proste. Mamy stronę normalnie internetową www.zostańżołnierzem.pl. Po zgłoszeniu ochotnik otrzymuje na maila, bo tam musimy wspomnieć, podaje swoje oczywiście imię, nazwisko, PESEL, datę urodzenia, mail, tutaj jest istotny.
Mhm.
Tak również może podać numer telefonu.
Rozumiem.
Preferowaną formą kontaktu w przypadku kontaktu telefonicznego podaje te ramy czasowe, w których to my będziemy się z nim kontaktowali. Po takim zgłoszeniu każdy otrzymuje na maila informację o osobie, która zajmuje się jego zgłoszeniem i będzie z nim się kontaktowała.
Mhm.
Każdy kandydat przez tą osobę właśnie prowadzącą traktowany jest indywidualnie.
Otrzymuje ofertę dopasowaną do jego preferencji i potrzeb, bo zdarza się tak, że często ten kandydat, który się do nas zgłasza, nie wie, w którym, jakby to prosto powiedzieć, kierunku uderzyć, bo mamy kilka form służby wojskowej i to często my, poznając tego kandydata, możemy tą formę mu dopasować, bo jest terytorialna służba wojskowa, służba przygotowawcza, zawodowa, kandydacka, okresowa, Narodowe Siły Rezerwowe.
No właśnie.
Także często ten kandydat na pierwszy rzut oka może się pogubić, a my po to jesteśmy, żeby mu służyć swoją pomocą i doradzić właśnie, którą najlepiej z tych form wybrać.
Trochę tego jest.
Następnie zostaje ustalony dogodny termin spotkania, żeby mógł złożyć oficjalnie wniosek, by później ochotnik mógł być skierowany do wojskowych centrów rekrutacji, które właśnie też inaugurują tutaj w miesiącu we wrześniu i to też jest nowy pomysł ministerstwa, który powstał i właśnie teraz my wdrażamy to w życie.
Panie majorze, chciałem zapytać jeszcze, czy jak wygląda następnie selekcja, jakie warunki musi spełnić kandydat? Czy są w ogóle takie warunki, takie podstawowe, nazwijmy to?
Warunki tu, jeżeli chodzi o warunki, to nic się nie zmieniło, czyli każdy kandydat, przede wszystkim obywatelstwo polskie, nie może być karany, odpowiednia predyspozycja psychofizyczna, kategoria zdrowia i to właśnie w tych wojskowych centrach rekrutacji będzie jakby, teraz było to ta procedura przez to, że chociażby badania lekarskie, kandydat musiał pojechać do Wojskowej Komisji Lekarskiej do Bydgoszczy, odbyć badania w pracowni psychologicznej. Teraz to się wszystko skróci, bo będzie mógł to załatwić właśnie w takim doraźnie wyznaczonym miejscu, czyli tym Wojskowym Centrum Rekrutacji. One będzie organizowane w Wojskowej Komendzie Uzupełnień przynajmniej 2 razy w miesiącu. Tam ci kandydaci będą kierowani i te wszystkie sprawy będą w tym centrum mogły załatwić, czyli rozmowa zapoznawcza, tam kandydat poznaje te wszystkie formy, o których mówiliśmy, to jest kontakt osobisty, więc może zadać różnego rodzaju pytania, które dotyczą służby wojskowej. Tam również odbędzie się rozmowa kwalifikacyjna, gdzie będzie mógł sobie wybrać jak najlepszy dla niego dogodniejszy termin, gdzie będzie mógł być skierowany do służby. Tu, tak jak powiedziałem, przejdzie badania psychofizyczne przed orzecznikami Wojskowej Pracowni Psychologicznej, odbędą się badania lekarskie w ramach Wojskowej Komisji Lekarskiej i po otrzymaniu pozytywnych orzeczeń ochotnik otrzyma kartę powołania do tej wymarzonej służby wojskowej.
Czy szukacie też ludzi zdolnych, którzy już coś potrafią, albo czasami są może po studiach, zastanawiają się, co ze sobą zrobić i myślą sobie, a może wojsko to jest miejsce dla mnie, czy dla nich też macie jakąś ofertę i jak wygląda później też proces szkolenia takiego rekruta?
Tak jak powiedziałem, tych form szkolenia jest bardzo dużo. To również są studenci.
Mhm.
Mamy dla nich różnego rodzaju szkolenia, gdzie wojsko, że tak powiem, potrzebuje wykształconych ludzi.
Mhm.
Także dla nich również jest jak najbardziej miejsce w Wojsku Polskim.
Obecnie wojsko liczy 108 tysięcy żołnierzy. Do końca roku ma być, według tych danych, które znalazłem, 111,5 tysiąca. Panie majorze, chciałem zadać takie pytanie na koniec, może dla tych, którzy nas, zwłaszcza młodych mężczyzn, którzy nas słuchają. Dlaczego warto iść do wojska? To pewnie też dobry pracodawca, no też tak można na to spojrzeć.
Oczywiście, oczywiście.
Tak zwany pewny. <laughs>
Przede wszystkim to po to, by służyć ojczyźnie. Każdy z nas jakby wpisane to, żeby bronić swojej ojczyzny, a więc żeby zapewnić bezpieczeństwo swoim najbliższym, swoim rodakom. Można to również zrobić z pobudek wewnętrznych albo po prostu z zainteresowania tematyką militarną, chęcią połączenia tego ze swoim życiem zawodowym. Służba w wojsku to także prestiż munduru, możliwość podnoszenia swoich kwalifikacji zawodowych, zdobycia ciekawych, unikatowych doświadczeń. Można tu oczywiście również spotkać ludzi, którzy myślą tak samo jak my, których łączy ta sama pasja. Niewątpliwym plusem tu, jeżeli chodzi o służbę w wojsku, jest stabilność zatrudnienia, rozwój zawodowy wraz z awansami na kolejne stopnie wojskowe. Tak jeszcze chciałbym dodać, żeby zachęcić tych niezdecydowanych, że w Wojsku Polskim żołnierz godnie zarabia. Uposażenie żołnierza, który dopiero co jakby rozpoczyna swoją przygodę z wojskiem, wynosi na dzień dzisiejszy 4100.
Mhm.
Poza uposażeniem zasadniczym żołnierz może otrzymywać różnego rodzaju dodatki, świadczenia. Otrzymuje również nagrody uznaniowe, jubileuszowe, gratyfikacje, a po zakończonej służbie może również liczyć na godziwą emeryturę.
Bardzo, panie majorze, dziękuję i bardzo się cieszę, że pan rozpoczął odpowiedź na to moje być może nieco przyziemne pytanie, w którym <laughs> pytałem o to, że to dobry pracodawca. Rozpoczął pan jednak od tych najważniejszych atutów, które powinny przyświecać każdemu kandydatowi, czyli miłość do ojczyzny i chęć jej obrony po prostu. Bardzo dziękuję. Major Andrzej Nieradko. Dziękuję, panie majorze.
Dziękuję ślicznie.